Bazylika Najświętszej Maryi Panny Anielskiej w Dąbrowie Górniczej to pierwsze sanktuarium w Polsce z tytułem bazyliki, który nadał dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset pierwszego roku papież Leon trzynasty. Na przestrzeni lat dokonało się wiele zmian. Z pierwotnego kościoła pod wezwaniem świętego Aleksandra, który budowany był w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt piąty do tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem, powstała właśnie Bazylika Najświętszej Maryi Panny Anielskiej, gdzie drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku prymas Polski kardynał Wyszyński ogłosił Matkę Bożą Anielską patronką Dąbrowy Górniczej i Matką Zagłębia. Zapraszam do Parku Hallera, gdzie jeszcze ćwierć wieku temu można było zjechać na sankach po jednym z dwóch torów saneczkowych, pograć w piłkę nożną na boisku, a także popływać w basenie odkrytym. Nie zapominajmy także o stacji pogotowia ratunkowego, która znajdowała się pośrodku wymienionych obiektów. Dziś w tym miejscu znajduje się akwapark Nemo oraz hala widowiskowo-sportowa Centrum. Jedynie korty tenisowe są na starym miejscu, choć w odrobinę innej odsłonie. Dworzec kolejowy Dąbrowa Górnicza przez wiele lat nie był chlubą naszego miasta. Na szczęście został odrestaurowany i w dniu czwartego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku otwarto go na nowo. Dziś mam się czym chwalić, została przywrócona jego forma sprzed lat. Merkury. Chyba tylko starsi mieszkańcy miasta tak mówią. Dziś już prawie nie przypomina dawnego domu handlowego, gdzie była herbaciarnia gruzińska, Peweks czy składnica harcerska, a zamiast parkingu przed nim postawiono kolejne sklepy.